No to tak jak wspomniałem, tu jest do, że tak powiem, zaprawka do zrobienia na grubo. Trzeba ściągnąć zderzak, wziąć go przeszlifować, bo wygląda słabo. Z jednej i z drugiej strony tak samo. Tutaj są też parchy, trzeba to wszystko wyczyścić i zrobić. Na pewno wydech będzie do wyrzucenia. Ostatni, końcowy. Mam fajny wydech do wrzucenia tutaj. Jak widać, o tutaj kółka, opony są ściągnięte, bo jedna felga jest uszkodzona, więc takie felgi wpadną sobie z ładnym rantem. Przejdą też renowację. Z ładnym, fajnym rantem jest ta felga. W dość starym, klasycznym stylu. 15, myślę, że do takiego pojazdu wystarczy. No co, weźmiemy się za odkręcanie zderzaka. Jakby ktoś nie wiedział, to tak, mamy śrubkę tutaj, tutaj na środku pod zamkiem, tutaj trzecią, od spodu. Tak samo, w tych samych pozycjach mamy trzy śruby i mamy po jednej śrubie schowanej tutaj za plastikiem, tutaj u góry. Trzeba odchylić plastik, czyli ściągnąć tak naprawdę trzeba tutaj te nakładki tylne, tak zwane chlapacze, i wtedy mamy dojście do śruby. Oczywiście wiadomo, no trzeba ściągnąć koło auto, jakoś podnieść tak, żeby było łatwiej. Można to zrobić bez, bo dostępu jest naprawdę sporo, ale ja i tak będę tu ściągał, żeby oczyścić, robić konserwację, więc tak to wygląda. Z drugiej strony, no tak jak widać, tutaj zderzak też jest przerysowany. Tutaj, tutaj. Auto i tak będzie miało, że tak powiem, robioną bazę, lakier, więc i tak będzie trzeba to zrobić, i tak będzie trzeba to zrobić, więc pierwsze przygotowania już pójdą pomału. Co jeszcze tak naprawdę? No na pewno będziemy ściągać te lampy, czyścić za nimi też to odświeżać, zobaczyć, jak tam to wygląda. Ale lamp nie trzeba demontować przy demontażu zderzaka, więc tak to wygląda. Co do wydechu, mówiłem przed chwilą o wydechu. Tak naprawdę wydech wpadnie o dość ciekawej firmy, bo wpadnie wydech TurboWorksa na Cybancie. Tylko że średnica jest większa, więc trzeba będzie zastosować tutaj inną rurkę. Dospawamy, żeby to jakoś wyglądało. No i tyle, no co mam tutaj więcej mówić. Bierzemy się do roboty. Wrzucę wam, jak już będzie ściągnięty zderzak, co będziemy robić dalej.